Sylwia Przybysz oglosila, ze jest w zaawansowanej ciazy. Teraz ujawnia, udawalo jej się ukrywać swój wielki brzuch, zdjęcia. Sylwia Przybysz i Jan Dabrowski są rzadkim przykładem młodego małżeństwa w show biznesie, którego największym marzeniem jest posiadanie wielodzietnej familii. Para influencerów szczyci się tym, że wyznaje tradycyjne wartości rodzinne, co wyniesli zreszta z własnych domów. Mimo młodego wieku, dwadzieścia pięć latek i jego o dwa lata młodsza ukochana konsekwentnie wcielają w życie swoje dojrzale plany. Sylwia Przybysz i Jan Dabrowski są już po ślubie, zdjęcia. Po wybudowaniu domu marzeń i zorganizowaniu hucznego ślubu, Sylwia i Jan nie pozwolili sobie nawet na chwilę wytchnienia. W niedzielę rodzice dwójki dzieci podzielili się z fanami radosna nowina, ogłaszając, że niebawem na świecie pojawi się ich trzecie dziecko. Tym razem celebryci powstrzymali się jednak przed publicznym ujawnieniem płci dziecka. Zapewne czekając jeszcze na bardziej dogodny moment. dwudziestoczteroletnia Sylwia Przybysz jest w trzeciej ciazy. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Po okazałym brzuchu celebrytki można śmiało wywnioskować, że rozwiązanie zbliża się już wielkimi krokami. Trzeba przyznać, że po mistrzowsku udało się jej ukrywać przed światem swój błogosławiony stan. Nie rezygnując przy tym z postowania swoich zdjęć na Instagramie i chodzenia z mezem na eventy. Teraz, gdy prawda wyszła wreszcie na jaw, Przybysz w końcu mogła uchylić rabka tajemnicy i ujawnić fanom, w jaki sposób udało jej się tak długo z powodzeniem grać z niczego nie podejrzewającymi fanami w kotka i myszkę. W tym celu przyszła mama trójki dzieci zestawiła ze sobą swoje zdjęcia z ostatnich miesięcy. Sylwia podzieliła się z fankami światla rada, że przy kamuflowaniu ciazowego brzuszka kluczem jest specjalna poza i odpowiednio dobrany strój. Pod ta sukienka udało mi się go schować, ale tylko patrząc na wprost, wyjawiła Sylwia. Zamieszczając zdjęcie ze styczniowej premiery filmu Babylon, na której nie budząc żadnych podejrzeń wdziaczyła się z mezem na ściance. Zobaczcie, jak Sylwii przez całe miesiące po mistrzowsku udawało się ukryć ciazę. Was też udało jej się wyprowadzić w pole?